Cześć! Większość drabin aluminiowych dostępnych na naszym rynku wyposażona jest w tak zwane szczeble. Rozwiązanie to sprawia, że drabiny są stosunkowo lekkie, jednak niesie to za sobą również pewne konsekwencje, a mianowicie przy długotrwałej pracy taki szczebel zacznie się po prostu wrzynać użytkownikowi w stopę. Aby rozwiązać ten problem, można zastosować coś, co nazywamy stopniem poszerzającym. Składa się z obudowy oraz dwóch dodatkowych szczebli, dzięki czemu e, zwiększamy pole oparcia dla stopy użytkownika. Aby użyć takiego stopnia, wystarczy nałożyć go na odpowiedni szczebel, czyli ten, na którym zamierzamy pracować, i teraz można rozpocząć wygodną i bezpieczną pracę. Lepiej. Dużo lepiej.